W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Chwalebny święty Patryku, jesteś uhonorowany jako jeden z największych ewangelizatorów i prawdziwych obrońców naszej wiary. Wyproś dla mnie tę samą gorliwość dla Chrystusa, która umożliwiła Ci zaniesienie światła prawdziwej wiary w całej Irlandii. Stawiaj się za mną i złóż moje szczególne intencje przed Chrystusem, a zwłaszcza. Niech moja prośba otrzyma pozytywną odpowiedź na większą cześć i chwałę Boga i mojej duszy. Amen. Święty Patryku, poświęciłeś swoje życie szerzeniu dobrej nowiny. O zbawieniu w krajach, gdzie początkowo ludzie byli wrogo nastawieni do wiary. Módl się za mnie, abym mógł doświadczyć prawdziwego nawrócenia w słowach, myślach i czynach. Amen. Ojcze nasz, któryś jest w niebie, święć się imię Twoje, przyjdź królestwo Twoje, bądź wola Twoja jako w niebie, taki na ziemi. Chleba naszego poprzedniego daj nam dzisiaj i odpuść nam nasze winy, jako i my odpuszczamy naszym winowajcom, i nie wódź nas na pokuszenie, ale nas zbaw ode złego. Amen. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża módl się za nami grzesznymi, Teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. Chwała ojcu i synowi i duchowi świętemu, Jak była na początku teraz i zawsze i na wieki wieków. Amen.